Magdy? Nie.
Kolor oczu, tak.
Pamiętam też, rzadkie jest w naszym kinie właśnie takie przygotowanie w pełni od samego początku profesjonalne, ale takie produkcje się wyczuwa już przy pierwszym telefonie po prostu. I to był telefon w moim przypadku no, z propozycją jakby wzięcia udziału w zdjęciach próbnych. Ja jestem z takiego pokolenia, gdzie jeszcze castingów tak zwanych nie było, więc nie mam tego, tego typu doświadczenia, ale przyszedłem na, na te zdjęcia próbne, na których partnerowała mi właśnie już Magda, no z jakimś, jakimś takim wstępnym pomysłem na, <clears throat> na to, co, co wydaje mi się w, w tej postaci jest. I, I tak naprawdę miałem wrażenie, że myśmy coś od razu poczuli już w tym studio, nawet bez kostiumów, bez żadnych pomocy, tylko przy jakimś takim biurowym stole i zwykłym krześle. I, i wychodziłem już z tego, z tego studia, gdzie, gdzie z Marysią Sadowską rozmawialiśmy i, i z Magdą Boczarską, z jakimś takim przekonaniem, że już zacząłem pracę, mimo że jeszcze absolutnie nie byłem obsadzony i, i do tego, do tej decyzji, o tej decyzji dowiedziałem się chyba w miesiąc potem, ale gdzieś w głębi duszy już y, przygotowywałem się do, do swojej postaci. Y, To była duża przyjemność, y, niezwykle profesjonalna właśnie y, praca. Każdy na planie y, do końca czuł, że robimy ważne kino. I to była taka no, przyjemność wykonywania tego. Czasami oczywiście różne trudności powodowały to, że zaczęliśmy przekraczać na przykład czas, w którym, w którym, który mieliśmy na, na, na dany dzień zdjęciowy. I nieraz pamiętam takie momenty, słuchajcie, ale zróbmy to z miłości do kina, jeszcze, jeszcze raz, dajcie, jeszcze raz mi dajcie to zagrać. I wszyscy z tej miłości do kina zaczęli to robić.
To, to ja muszę to przytoczyć tę scenę,
To była wielka, wielka przyjemność dla nas wszystkich po prostu, twórcza.
bo to było wspaniałe i to się rzadko zdarza, że tak naprawdę skończył się czas i przyszedł kierownik produkcji i powiedział, zwijamy kable, koniec. A Piotrek powiedział, nie, po moim trupie ma być to ujęcie zrobione i ja do, robimy to wszystko, bo kochamy film. Kto nie kocha filmu, to może iść do domu. No i oczywiście wszyscy zostali i zrobiliśmy wspaniałą scenę do końca. Nad jeziorem to jest ta scena pierwsza.
Mnie się wydawało, że ich poprosiłem, a to było tak, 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 tak powiedziałem ostro, naprawdę? Orety.
Nie, no dobra, to nie powiedziałeś tego może tak ostro, ład, może być bardziej proszący, ale dla mnie ta twoja siła i determinacja była w tym momencie przepiękna.
No, zwłaszcza, że stałem goły na, na tym, na pomoście.
No, zwłaszcza, że stałeś goły na pomoście, tak. I wskoczyłeś w to bagno.
Mówiłem do kochajmy kino, proszę Państwa.
I wskoczyłeś w to bagno. Właśnie wtedy żeśmy tą scenę kręcili, jak, jak Piotrek pływał w bagnie, tym, w tej rzęs, w rzęsie, w rzęsie.
Na,
W skrócie mówiąc, proszę Państwa, po prostu tak się zabierali do tej